To jest X, cień pośród mgły, szary dym, którego nie zgasisz ty. Rozwiąże sekret, znajdzie każdy ślad. W LA Noire, gdzie się żyje jak w snach. Miasto śpi, choć burza gdzieś trwa. W jego mroku tajemnica się tka. Ślad za śladem on prawdę już zna. X nadchodzi, bo to jego gra. Miasto śpi, a on czuwa w cieniu. Mrok i dym, czarna kawa w menu. Puste ulice, gdzie tajemnice się tlą. Nasz bohater między nocą a mgłą. Telefon dzwoni, sprawa znowu na stole. Zniknął ktoś, kogoś życie wywiozło w pole. Czasem myśli, że miasto go pochłonie. Znów musi iść, już im siedzi na ogonie. To jest X, cień pośród mgły, szary dym, którego nie zgasisz ty. Rozwiąże sekret, znajdzie każdy ślad. W LA Noire, gdzie się żyje jak w snach. Miasto śpi, choć burza gdzieś trwa. W jego mroku tajemnica się tka. Ślad za śladem on prawdę już zna. X nadchodzi, bo to jego gra. Szminka na szklance, perfumy w powietrzu. I już wiesz, co cię czeka pod wieczór. Śledzi krok po kroku, prawda jest jak nóż. Przeszywa cienie i strąca zagadki kurz. Klient płaci, ale czasem to nie wystarczy. Sumienie cicho woła, ale on nie patrzy. Prawda jest gorzka, ale musi ją znać, bo w tym mieście nie ma miejsca na strach. To jest X, cień pośród mgły, szary dym, którego nie zgasisz ty. Rozwiąże sekret, znajdzie każdy ślad. W LA Noire, gdzie się żyje jak w snach. Miasto śpi, choć burza gdzieś trwa. W jego mroku tajemnica się tka. Ślad za śladem on prawdę już zna. X nadchodzi, bo to jego gra. Każdy kłamca ma swój gorszy dzień. Każdy wróg wyjdzie poza cień. Nie ma ucieczki, gdy X jest na tropie. Prędzej czy później tak on cię złapie. Każdy kłamca ma swój gorszy dzień. Każdy wróg wyjdzie poza cień. Nie ma ucieczki, gdy X jest na tropie. Prędzej czy później tak on cię złapie. To jest X, cień pośród mgły. Każdy wróg wyjdzie po tego nie zgasisz ty. Rozwiąże sekret, znajdzie każdy ślad. W LA Noire, gdzie się żyje jak w snach. Miasto śpi, choć burza gdzieś trwa. W jego mroku tajemnica się tka. Ślad za śladem on prawdę już zna. X nadchodzi, bo to jego gra. To jest X, cień pośród mgły, szary dym, którego nigdy nie zgasisz ty. Rozwiąże sekret, znajdzie każdy ślad. W LA Noire, gdzie się żyje jak w snach. Miasto śpi, choć burza gdzieś trwa. Tajemnica się tka. Ślad za śladem on prawdę już zna. X nadchodzi, bo to jego gra.